Hello ziomeczki, z tej strony Dusiciel 1, 2, 3. Dzisiaj znowu gramy w Passpartout. Od razu sprawdzi. Trzeba coś namalować, bo krucho z kasą trochę. Co by tu narysować? Może narysuję po prostu mój nick. Mój nick. Słuchajcie, mój nick narysuję. W taki sposób jak Prozurę to zrobił. Może znacie Prozura, może nie. Dusiciel. 1, 2, 3. I teraz on robił coś takiego, że robił tak i różnymi kolorkami tak najeżdżał, że tak skapywały te kolorki. O, tak fajnie, wiecie. O, cyk. Tutaj jakiś pyk kolejny. Tutaj kolejny jakiś myk. Kurczaczek. Myk jakiś tutaj. Jakiś myk. <clears throat> Takim pomarańczowym może. Jakieś tutaj szybkie takie myki. Cyk, wiecie, tam takie szybkie myki. Szybkie, szybkie, szybkie myki. Robimy szybkie myki. Szybkie myki challenge. Szybkie myki. Szybkie, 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 szybkie myki. Szybkie, szybkie, szybkie myki. Na przykład taki żółty. Taki tutaj jeszcze taki kolor są. Tu jeszcze może taki o, taki jakiś. Jeszcze czerwony i czarny na zakończenie. I teraz w miejsca, gdzie jest kolorek na tym napisie, robimy białym. D U Tu było S D U S I C C I E L 1 2, 3. Dobra. I jeszcze tutaj takie... Chcę tyle subów. Tyle subów chcę mieć. I chcę, żeby za tyle kupili ten obraz. Dusiciel 1, 2, 3. O, witam, Bagietek. Jak tam z hajsem, jak tam z hajsem? O kurde! Targuję się. Dawaj mnie to, dawaj mnie to. Trzeba szybko malować. Trzeba wymyślić coś, żeby namalować. Namalujmy. Może przycisk YouTube'a. Nie wiem dlaczego. Tak se wpadłem na taki pomysł. Okej, przycisk YouTube'a. Trzeba szybko naprawdę rysować, bo może być cienko u mnie. Już możemy zbankrutować. No halo, halo, tak nie może być. Może ten. Narysujmy jakiś obraz z Fame MMA. To, co jest teraz popularne. Dobra, zaraz narysuję coś z Fame MMA. Bo jak wiecie, to trzeba rysować popularne rzeczy, żeby mieć popularny filmik, bo jak tam w tytule obraz Fame MMA za ileś tam tych, no to na pewno dostaniemy tutaj jakieś takie fajne rzeczy. Ty, YouTube. YouTube i tak na różowo. Dusiciel. Macie tak zrobić, żebym miał taki przycisk. Kumacie to? Za ile był ten? Chyba za 100 tysięcy? Albo za milion? Za milion, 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 milion. Więc cyk i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I jakaś tutaj ramka, żeby było bardziej tutaj ten obraz. Ten obraz jest słaby, wiem. Dobra, nie wiem, co ma oznaczać ten obraz. Złoty przycisk. Dobra, jak tam jest z kasą? Bo przed chwilą kupił za 75. No jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. Dobra, narysujmy obraz z Fame MMA.
George! Uwielbiam cię. Kurde, no dobra. Bierz, bierz. George, uwielbiam cię po prostu. Uwielbiam cię. You have unlocked net tool. Spray! Dobra. Dobra, dobra, dobra. To może użyjemy sprayu. Użyjmy sprayu. Użyjmy sprayu. Do czegoś. Dobra. Weźmy takie coś. Chwila, jaki był ten kolor Fame MMA? O nie, to jest ten spray. To chwila, najpierw zróbmy ten napis Fame MMA. Taki F. Będzie do końca. F. A. F, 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 źle. Dobra, narysujmy Fame M M Fame MMA. I teraz ten spray użyjmy do takich, wiecie, takich o, takich, wiecie, takich o, no takich, wiecie, takich o. Dymy, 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 dymy. Jeszcze jakieś takie kolorowe. Takie fajerwerki jakby, żeby to symbolizowało takie fajerwerki, wiecie, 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 takie fajne. Zakryłem ten napis trochę, no ale to nieważne. Zaraz to się wszystko naprawi. Nie chcę mieć ani trochę tutaj białego na tym obrazie. Dobra, naprawmy ten napis. F, F, M, F, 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 Fame, M, M, A, Fame MMA. No dobra. I teraz na jaką walkę ludzie wyczekują? Na pewno linki ma walkę wieczoru narysujmy. No dobra, narysujmy walkę wieczoru, ale najpierw oktagon z tyłu. Oktagon. Kurde, chyba mi nie starczy tego miejsca, wam powiem. Oktagon. Oktagon zweryfikuję dzisiaj. Jest w ogóle ważenie. Jutro już jest Fame MMA, więc będzie fajnie. Przyjdzie do mnie Natix i taki jeden kolega. Będzie fajnie. Oczywiście wam wrzucę zakończenie wszystkich walk na Fame MMA 4.
Te ściany jeszcze takie, o. Tam jest ring. Nawet fa me też tu napiszę. Fame. I tutaj narysujmy Linkiewicz i Lil Masti. Więc Linkiewicz, narysujmy ją w starszej wersji, jak miała różowe włosy. Dobra, miałaś różowe włosy, to tutaj też masz różowe włosy. Taki kolor chyba skóry dam. Ale halo, halo, te włosy to takie, o, tutaj muszą wjeżdżać. Linki Master. Na kogo głosujecie w ogóle, możecie napisać. Albo wejść na moją grupę na Discordzie i tam napisać wszystkie typy walk. <laughs> Chamska reklama. Nie! Kurde. Okej. Oczka. Co źle wygląda. Przepraszam bardzo, ale to źle wygląda. To mega źle wygląda, dobra. Jakaś tam koszulka. Wiecie. Co to jest? Co to jest za zło? To jest zło. Nie, no przecież zmieniłem. To jest jakieś totalne zło. Totalne zło. Dobra, teraz Lil Masti. Ona ma blond włosy, więc takiej narysuję. Powinienem też do starych czasów wrócić i narysować jej chyba tam niebieskie włosy miała. Czy coś. Dobra. Tutaj również bluzka. Uhu, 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 uhu. Ufu, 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 ufu. Tu też mają jakieś takie F. Żeby to było, że ten fame. No i kurde, no i Lil Masti, no kurde. Jedziemy. Gdyby te boty wiedziały, co to jest Fame MMA, to by bardziej pewnie chcieli kupić ten obraz, ale dobra, zobaczmy, jak kupią. Fame MMA. Fame MMA. No jak tam z kasą?
Przyszła rokowianka. Aha, właśnie, dziadziuś, rokowianka i bagietek? Pyczko! Rokowianko głupia. Fame MMA, nie doceniasz mojej pracy. Dobra, co by narysować jeszcze? Narysujmy. Dziadziuś. No i dziadziuś wie, dziadziuś się zna. Ulala! Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziadziuś. Uwielbiam cię. W sumie. Uuu, krytyk chyba. The hipster are having the ble. Krytyk. Za niedługo przyjdzie. Więc fajnie, cieszę się. Dziadziuś niestety nie mam więcej obrazów, ale właśnie rysuję. Chwila. Muszę zobaczyć mój stan kasy. 312. Ho, ho, ho. Ale dostałem dużo za tego. Za ten obraz Fame MMA. Dziękuję ci, dziadziuś. Co by narysować? Narysujmy. Chwila. Ja mam tutaj. Kirito skończył rok szkolny. Kirito skończył rok szkolny. I dostał taką sowę, więc spróbuję tę sowę narysować. Ogólnie w te wakacje chcę zrobić maraton Passpartout i zrobić tak, wiecie, 10 odcinków codziennie. Mam nadzieję, że to wyjdzie. A jak nie, to po prostu na pewno będzie 10 odcinków, ale nie wiem, czy w sobotę będzie odcinek i w niedzielę, bo w sobotę, no wiecie, no. Nie no, w sobotę będzie, ale w niedzielę jadę do Energylandii, więc w niedzielę może nie być. No, to mi wybaczycie chyba. Ale tak to będą odcinki się pojawiały. Okej, sowa. Dobra, sowę narysujmy. Tylko chwilę, ja muszę patrzeć na tę sowę. Tu ma taki kapelutek. I tu jest, zwisają takie frędzełki pomarańczowe. Frędzełek. Frędz, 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 frędzełek. Frędzelki, okej, frędzelki, frędzelki. Teraz tą sowę, ej, ona jest trochę zła. Nie wiem, dlaczego ona jest zła, ta sowa, ale dobra. No mówię wam, ma takie coś tutaj, jakby była zła. Jeszcze te oczy narysuję, to będzie totalnie źle. Ale dobra. Pyk, oczko. Pyk, drugie oczko. I w środku cyk. I w środku cyk. A nie, tutaj nie wygląda akurat tak źle. To chwila. No nie, najgorzej. To powinno być tym kolorem.
Bo w środku będzie tym jasnym. Dziubek. Dziubek. No idealnie. Ohoho. Sowa, ja myślę, że ta sowa wyjdzie w porządeczku. O, można? Można scrollować myszką i ten. I wtedy się pomniejsza. Super. To mi bardzo się przyda. Dobra. Ma tu taką brodę. Ma brodę ta sowa. Dziadek, poczekaj, zaraz będziesz miał. Tutaj, żeby mi ocenić. I kupić, oczywiście. Dobra, sowa taka, gruba. Nie urażam cię, sowa, oczywiście, ale no. Trzeba by było trochę zrzucić na kilogramach. Ja się inspiruję ogólnie tą maskotką, co dostał mój brat na zakończenie roku szkolnego. On skończył 8. klasę. Więc wbijajcie do Kirita i mu napiszcie tam. Skończyłeś 8. klasę, szacun. Tutaj ma to coś takiego. Raz, dwa, dwa, trzy. Chodź, chodź. No i gicior. Teraz nóżki. Nóżki, nóżki. Tą sowę myślę, że będzie chciał kupić dziadziuś. Jednak za takie grube pieniądze. Tu w tej łapie nic nie ma, ale tu ma coś takiego. Z taką wstążką. Z wstążką i jest coś takiego. I to... Nie, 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 nie. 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 Dobra, to jest takie białe. Tu ma tą wstążkę. Tutaj możemy narysować te kontury tej wstążki. Dobra. I tu tak. Bo to było tak. Tu jeszcze tam z tyłu jest. I myślę, że to koniec. Dziadziuś, zostań, zostań, dziadziuś! Dziadziuś, dziadziuś! Ekstra sowa. Myślę, że jest zarąbista ta sowa. To będzie teraz ostatni obraz. Zobaczmy.
Przecież to jest piękne! Jak nie maluję z pasją! To jest pasja, to jest wzorowanie się na prawdziwych rzeczach. No, sowa, piękna, piękna sowa. W ogóle. No, przepiękna jest ta sowa, no. Czego wy od niej chcecie? Dziadziuś, ty na pewno kupisz. Ty na pewno docenisz. Dziękuję ci bardzo. Ludziska, 535 za sowę. Kurde, dziękuję bardzo. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subika. A ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.